Witam, dawno mnie nie było na wykopkach, na poszukiwania i to jeszcze na własnych zgoda. Już chodzę jakiś czas po lesie, na razie jedna folia, ale w końcu wykopałem jakąś monetkę, ale jeszcze nie wiem co. O, dwa grosze międzywojenne, widać i to jeszcze super stan. Za chwilę wrzucę zdjęcie tutaj, bo nie wiem, czy tu coś będzie widać. O. Także szukamy dalej, dziurę zasypujemy. <clears throat> Idziemy w tamtym kierunku. Doszedłem do jakiegoś skrzyżowania dróg. Jedna, druga, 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 trzecia, czwarta, piąta, sześć dróg się tu krzyżuje. Tu mam sygnał wykopany, tylko do namierzenia. Eee, polmos. No i zaraz po tym polmosie tam jest to skrzyżowanie. I pod drzewem sygnał duży. Też wykopany, ale jeszcze nie wiem co to. Może jakaś nabijka końska. Wyczyścimy, jak będzie jakieś napisy czy cyfry, wrzucę zdjęcie, ale chyba nic nie ma. Tylko zwykła nabijka. Teren fajny, tylko że cisza, nie? Ale może to nawet i dobrze. Może nie będzie tyle tych śmieci. Tu będzie kolejny. Tam na folia dużo. Czy puszka. O, kawałek denka od puszki. Dobra. Pokręcimy się tu i zobaczymy, co wyjdzie. Teraz fajny sygnał. osiemdziesiąt sześć, osiemdziesiąt siedem.
Zaś jakiś korek. Znów jakiś sygnał warty nagrywania. sześćdziesiąt dziewięć, siedemdziesiąt I D. Zobaczymy. I folijka. Jakiś wiele. Znów jakiś fajny sygnał. siedemdziesiąt trzy, żeby się nie okazało jak ostatnio, że to była jakaś polmosifolia. O, monetka. Ale będzie P R L, dwa złote chyba. Tak jest. dwa złote z P R L-u. Klara wylazła. Gorąco już jak pierun. Zobaczymy, wiele jeszcze się da wytrzymać w tym lesie. Znów jakiś sygnał. osiemdziesiąt sześć. W tym miejscu. A łyżeczka aluminiowa. Wlazłem w jakiś śmietnik. Jest duży sygnał. To kopnę. Jak duży sygnał, to duża blacha, kurde. Kawał żelazka. Dobra. Idziemy dalej, bo się gorko robi. No i już widzę, że już u nas na Śląsku się grzyby pokazują. Na razie dzisiaj jednego zobaczyłem, nie będę go brał, bo będę z jednym grzybem chodzić. Jakby było więcej, to jeszcze. Dobra, to dalej. Wykopki, grzyby, kleszcze i co jeszcze. Dobra, mam tu jakiś sygnał. osiemdziesiąt dwa, osiemdziesiąt trzy. I co to jest? Jakiś kawałek ozdóbki. Idziemy do słońca.
Chyba nic wartego uwagi. Aby było coś wartego uwagi, to chyba jakiś kawałek ołowiu. Dwa sygnały, to dwie dziury wykopane. W jednej dziurze kawałek organków, a w drugiej dziurze a w drugiej śmieć. No i tak, takie wykopki są. Taka prawda. Znowu jakiś sygnał wykopany. Co? Jest jakiś drucik. Zobaczymy, co tym razem. Drucik. Wlazłem w jakieś gęstwiny. Teraz się ciężko chodzi, nie dość gorąco. Oj, ciężko. Mam coś tu wykopane. No, łyżeczki kawałek. Teraz się przeniosłem do takiej gęstwiny. Mam sygnał wykopany. Co to jest? Plomba solna, tak jest. Fryderyk Wilhelm Rex. No, to już jest dwie monetki, jedna plomba i reszta śmieci. O i teraz głęboka dziura. Gdzieś około trzydziestu centymetrów, czy może więcej. Jak głęboka dziura, to fajny fant. Kopaczka. Znam kogoś, kto kolekcjonuje kopaczki. Zabieram i przy kolejnej okazji podaruję. Pozdrowienia, Jacek. Będzie szczęśliwy. Idziemy dalej. I tubka.
I znów dziura, to sygnał. Jest. Guzik. O, pruski. Uszko jest klapnięte jak u misia. Jest ładny guziczek. Pruski. Guzik schowany. Dali sygnał w dziurze. No i wyszło ucho jeszcze od jakiegoś garka. Da sygnał osiemdziesiąt osiemdziesiąt jeden. Wykopane. I jakiś znowu drut. Mam sygnał, myślę, że wart nagrywania na żywo. dziewięćdziesiąt. Stałem. Zobaczymy, co to będzie. A może jakaś łyżka aluminiowa. Się jeszcze w dziurze. A, to chyba nic konkretnego. Damy ten pointer. Wykopię, to się włączy. Ale wykopane. Taki drut. Ciekawe, że taki drut dawał sygnał równe dziewięćdziesiąt L B. Zwykły drut stalowy. No tak, dziura zakopana. Mówię, jeszcze sprawdzę. To jednak nie był ten drut. Jest to coś innego, już to jest na wierchu. No i łyżka aluminiowa. Ech, kurczę blade, no. Takie nadzieje były. Dziura zasypana, ale jest kolejny sygnał. siedemdziesiąt pięć.
I jakiś znowu drut. Albo kawałek, to jest tu, kawałek z tej łyżki. Ta rączka. To się już uregorko robiła. Tam były te łyżki. Kolejna dziura, już mam namierzone coś okrągłego. Chyba monetka. No, już po monetce. Taka zeżarta. Może jaki Adelfinio. Zaraz włączę się, jak to wyczyszczę. I zobaczymy. No i monetka wyczyszczona, jest to prawdopodobnie jedynka Adelfinio, bo z takiego materiału były robione. Było Adelfinio. I znowu jakiś sygnał wykopany. Łuska od Adelfinio teraz chyba. Leżał tu, strzelał. No i powylatywały drobne. Teraz kolejny sygnał. osiemdziesiąt sześć. I drut. Pewnie jakiś miedziany czy mosiężny. No i tak wystarczy już na dzisiaj. Gorąco idę na parking do samochodu i zrobimy jeszcze podsumowanie. Za wiele tam nie ma, ale, ale coś <laughs> może się znajdzie w tym pudełeczku. Grzybiarze już się zjeżdżają. No to zrobimy podsumowanie, co tu wyszło. Wiadomo, tu wyszła cała torba haszyka, który ten haszyk pójdzie do tego haszyka. A to z tych fajnych rzeczy to jest guzik pruski, plomba solna, no i dwa złote P R L to jest popularis, ale dwa grosze jest fajne. Międzywojnie. No i Adelfinio już zeżarty. I tyle. A, kurde, jeszcze zgubiłem tę kopaczkę po drodze. Myślę, że Jacek wybaczy. Ale jeszcze mu kilka znajdę kiedyś. To do następnego. Jeżeli się podobało, to zostawcie lajka. Hej.